Hejo, z tej strony Alpi i dzisiaj kolejny odcinek z aktualizacji w Star Stable. Fantastyczne konie arabskie. Witaj, z radością udostępniamy konia arabskiego trzeciej generacji. Nowy ulepszony koń arabski. Lśniąca sierść i charakterystyczny wygląd pyska. Widok konia arabskiego na pewno zrobi na tobie wrażenie. To jedna z najbardziej znanych i imponujących ras na świecie, a najnowsza aktualizacja sprawiła, że te wierzchowce trzeciej generacji wyglądają jeszcze lepiej. A wiesz, że te przyzwyczajone do pustynnych warunków zwierzęta mają smukłą sylwetkę, charakterystyczny łeb i wysoko osadzony ogon. Dzisiejsze konie arabskie można spotkać na całym świecie. Wierzchowce te sprawdzają się świetnie w rozmaitych dyscyplinach, takich jak wyścigi czy skoki przez przeszkody. Z uwagi na dużą wytrzymałość, bardzo dobrze spisują się na szlaku, dlatego to idealni towarzysze twoich jorwickich przygód. Która z tych koni to twój ulubieniec? Jak nazywa się nowa rasa? Czy koń arabski trzeciej generacji? Gdzie go znajdę? 6 koni arabskich znajdziesz teraz na farmie Złota Ostroga. Karę konia arabskie zostanie na stałe w Forcie Pinta. Ile kosztuje? 950 starcoinsów. Jaki muszę mieć poziom? Konie w Forcie Pinta mogą kupić wszyscy gracze już od zaraz. Pozostałe wierzchowce będą dostępne, gdy osiągniesz poziom 7. Jakie są dostępne kolory? Do wyboru masz 7 zachwycających maści. Szarą, karą, gniadą, izabelowatą, ciemną jabłkowitą, ciemnokasztanowatą i kasztanowatą rabikaną. Coś jeszcze muszę wiedzieć? Wszystkie konie arabskie trzeciej generacji mają cudowny ogon, który jest tak charakterystyczny dla tej rasy. Nawet jeśli postanowisz zmienić styl grzywy swojego konia arabskiego, jego wyjątkowy ogon się nie zmieni. Wierzchowce te znają także specjalny krok. Naciśnij spację, gdy twój koń arabski stoi nieruchomo, by zobaczyć, jak staje dęba i z gracją chodzi na tylnych nogach. No i jeszcze nowe kantary pokazowe dla twojego konia arabskiego. Mamy zestaw kantarów dla nowych koni arabskich. Kantary te posiadają stałą lonżę i są dostępne w trzech prześlicznych kolorach. Znajdziesz je w sklepie globalnym oraz w sklepie Goldspurów. Na razie te kantary i lonże to są dostępne wyłącznie dla koni arabskiej trzeciej generacji. Tak one się prezentują. Dlaczego te kantary mają lonże inne? No i tutaj będzie on. Dlaczego kantar ten ma lonże inny? Nie mają więcej nazw dla koni. Niektórzy już podejrzeli tę aktualizację, gdy nowe nazwy koni zostały udostępnione kilka tygodni temu. Teraz są one dostępne w każdym języku. Dodaliśmy ponad 200 przedrostków i ponad 300 przyrostków, które pomogą Ci wybrać nazwę dla swojego konia. Jeśli masz ochotę na coś krótszego, możesz teraz nawet zostawić puste pole. Mamy w sumie aż 200 tysięcy unikalnych kombinacji nazw. I ulepszenie magiczne umoszczenie, że jeżeli chcesz zmienić umoszczenie z normalnego na magiczne, to musisz wcisnąć H.
W następnym tygodniu nasz kochany niebieski przyjaciel potrzebuje twojej pomocy. Ruszaj ocalić Furipa razem z resztami duszy ich przyjaciółmi. Okej, więc ja się znajduję teraz w Forcie Pinta i idziemy zobaczyć tego karuska. Ale ludziom? No, przepraszam, przepraszam, przepraszam. No, więc on się tak prezentuje. Jest karuskiem, ma brązowe oczka i no i ma gwiazdkę, tylko że przykręcam teraz skrzydło. Tak naprawdę słodziaśny. Dlaczego toleruję zimno? Dobra, mniejsza z tym. Okej, więc idziemy teraz jeszcze odebrać rzeczy z poczty. O, gift for you. Taki alterek dla Arabków. Kolejny gifcik. I kolejny gift. Okej, więc teraz idziemy na farmę Złota Ostroga. I chyba właśnie tam kupię konika, którego wybrałam sobie. Czyli nie jestem pewna, bo już muszę zobaczyć je. Ale chyba mam dwóch kandydatów na razie. Okej, więc ja już jestem. No, dużo jest tu ludzi. Więc obejrzę sobie po kolei. Tutaj jest siwek, taki bielutki z niebieskimi oczkami. Tuż obok niego jest taki kasztanek z szeroką łysiną. Jestem pewna. No, ja nie wiem, czy go kupię, ale on mi się bardzo podoba. Kolejny jest taki gniadoszek z chrapką. I taką, kolejny to taki gniadosz z chrapką i taką plameczką. No. Jeszcze dalej jest siwy bułkowity. Mi się podoba bardzo. Ma taką jakby strukturę włosków na sobie. Jest naprawdę dla mnie dopracowane. Jeszcze dalej jest izabelowaty z strzałką. Też jest super. I ostatni to jest taki chyba kasztanowaty rabiko. Nie wiem, tak pisał na stronie. Możecie mnie poprawić. Więc ja nie mogę się na razie zdecydować między tym kasztankiem a siwkiem. Chyba kupię sobie kasztanka. Dobrze, kup konia. I jak widziałam, są odnowione imionka, więc zobaczymy. Ok, więc znalazłam takie imię Densei. Nie wiem, czy się pasuje, ale dla mnie mi się podoba. Ok. Więc gratulujemy nowego konia. Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni. Wkrótce będziesz go mogła odebrać z jego boksu w stajni.
No więc kurczę, tam i powodzenia z nowym koniem się pokaże. Dobrze, więc ja na razie zatrzymam i wrócę, jak sobie zmienię konia na tego Araba i zobaczymy jego chody. Okej, więc już jestem. Zaraz zobaczymy sobie jego chody. Więc zacznijmy od wstępu. No, nawet taki fajny, tylko trochę jak dla mnie dziwnie nogi wygina. Dobrze. Teraz kus. No też jest bardzo ładny. Taki zgrabny. Ok, więc galop. Też jest bardzo taki ciekawy i majestatyczny, że tak powiem. Szybszy galop też jest no bardzo majestatyczny, tylko że jak dla mnie trochę, nie wiem czemu, ale cały czas mam tak położone uszy i trochę to dziwnie wygląda. Cwał. Cwał jest też bardzo ładniutki. No też uszy tutaj rozumiem, że są położone. Okej, więc szybkie zatrzymanie. Takie fajne, fajne, takie, no, nie ciągnie się za daleko. Okej, więc cofanie. Bardzo ładne cofanie, naprawdę, podoba mi się. Teraz będzie dębowanko. No, wygląda trochę jak animacja. Więc tak, teraz animacja. No, trochę taka dziwna, że tak powiem. No, nie widziałem jeszcze takiej. I... O, jeszcze skoku nie było. No to teraz skok. No, trochę tak te nogi wypycha do tyłu. No. Tak, trochę te nogi wypycha do tyłu. Okej, więc teraz zobaczymy, jak wygląda w tym kantarku. Okej, więc wygląda tak. Jest tak naprawdę ładne jak dla mnie. Takie tutaj mamy takie, no nie wiem jak to nazwać, taki jakby frędzelek. I fajnie, że dodali taką lążę, bo dla mnie wygląda super. Jest naprawdę ładniutki konik, jak i sam kantar. No. Widzę w ogóle też na nim taką no, widzę takie włoski jakby na nim, więc o, wchodzi w niego. Jak zwykle. Ma fajnie przyjaśniony ogon, akurat ten. Ładny ma też kasztany na nogach. Patrzyłam też na inne konie i niektóre tego nie miały kasztanów. Ale te nowsze już akurat wszystkie chyba mają. Dobrze. No i to chyba by było. Więc to by było na tyle. Do zobaczonka. Zobaczymy się w kolejną środę w następnym odcinku z aktualizacji. Hurra!